Cześć! Witam Was w październiku, w miesiącu oszczędzania. A dla mnie jest to miesiąc planowania, planowania świątecznych prezentów. Zapraszam Was do odcinka. Witaj na kanale Porachunków Osobistych w serii Planuj z Magdą. Dzisiaj opowiem Ci, jak ja planuję zakup prezentów świątecznych w 3 krokach. Dla moich najbliższych, dla mojej rodziny, dla wszystkich tych, których chcę obdarować. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego przychodzę z tym tematem już teraz w październiku, a nie w listopadzie czy w grudniu. Śpieszę wyjaśnić, ponieważ jak wiemy, grudzień jest takim miesiącem, który mocno drenuje nasz portfel. Mocno, szybko znikają pieniądze z naszego konta, z naszego portfela, bo to trzeba przygotować wieczerzę wigilijną albo jakieś przyjęcie dla rodziny, w zależności w jaki sposób świętujesz ten dzień. To jest jeden wydatek. Dodatkowo dochodzą wszystkie wydatki związane a to z choinką, a to z przystrojeniem tej choinki, a to są jeszcze jakieś dodatkowe wydatki, na przykład tak jak ja mam dzieci w szkole, to jeszcze są dodatkowe wydatki w szkole, więc ten budżet naprawdę, powiedziałabym, mocno jest nadszarpnięty. I właśnie, żeby z wszystkim zdążyć, a szczególnie właśnie z tymi prezentami świątecznymi, czyli podarkami dla naszych najbliższych, ja planuję te wydatki już w październiku. Pamiętajcie, do grudnia są 3 miesiące i w tym czasie można zaplanować sobie te prezenty, można zaplanować sobie budżet, ale też można część podarków kupić po prostu wcześniej i można się po prostu do tych zakupów dobrze przygotować. I o tym właśnie w tym odcinku. Zanim zacznę, chciałabym też powiedzieć, że przygotowałam dla Ciebie taką specjalną listę, checklistę, z której ja też korzystam, przygotowując się właśnie do świąt, przygotowując prezenty świąteczne, więc zapraszam Cię do skorzystania z linku poniżej i pobrania takiej listy. Ułatwi Ci ona właśnie planowanie zakupu prezentów świątecznych według mojego schematu. W takim razie, jaki jest krok pierwszy? W kroku pierwszym należy się przygotować. I tutaj zaczniemy od wypisywania pierwszej kolumny, uzupełniania pierwszej kolumny w mojej liście, którą Wam przygotowałam, Tobie przygotowałam. I tutaj warto wypisać wszystkie osoby, które chcemy w danym roku obdarować. Wypisuję moją bliższą rodzinę, moich znajomych, wszystkie dzieci, które mam do obdarowania, którym chcę przygotować albo chcemy my jako rodzina przygotować podarunki świąteczne. W kroku drugim należy zastanowić się, jaką strategię budżetowania przyjmiemy. W takim razie, jakie są te strategie budżetowe?
W pierwszej kolejności jest to moja ulubiona, czyli dla wszystkich porówno. Tak ją nazwałam i ja wtedy ustalam jedną kwotę, za którą zrobię zakup, czyli kupię prezent dla wszystkich, których muszę obdarować. Czyli nie ma wyróżniania, wszyscy dostają prezent do tej samej kwoty. Jeżeli chodzi o drugą strategię, to jest strategia tak zwana dla każdego coś innego, czyli przyznajemy jakby kwotę w zależności od na przykład prezentu, który wybraliśmy i te kwoty będą się różnić w zależności też od osoby, którą obdarowywujemy. Trzecia strategia jest na przykład taka, że dla bliższej rodziny ten prezent jest za wyższą kwotę, a dla dalszej rodziny czy tam znajomych jest za niższą kwotę, czyli do niższej kwoty. Oczywiście te kwoty mogą się różnić, możemy czasami może się udać tak, że komuś wymarzony prezent kupimy trochę taniej i te środki możemy przeznaczyć na kogoś innego, bo tak też u mnie się zdarzało, ale ja tutaj nie wiem, jaką ty wybierzesz strategię, ja powiem ci, z jakich dwóch najczęściej ja korzystam. Jak były lata chude w mojej rodzinie, tutaj w naszej rodzinie, kiedy naprawdę ten budżet był mocno okrojony, to stosowaliśmy zasadę dla wszystkich porówno i po prostu ustalaliśmy jedną kwotę, ponieważ ten budżet też często był bardzo, bardzo niewielki. Czasami zdarzało nam się tak, że dla części naszych na przykład znajomych nie robiliśmy prezentu albo robiliśmy tylko prezent jakiś taki właśnie zrobiony własnymi rękoma, nic kupionego, bo ten budżet po prostu był taki mocno napięty. Zdarzały nam się czasy, kiedy właśnie z przeznaczeniem dla bliższej rodziny kupowaliśmy prezent droższy, a dla dalszej rodziny czy dla naszych znajomych kupowaliśmy albo robiliśmy właśnie prezent za niższą stawkę, za niższą kwotę. Dlaczego w ogóle przygotowuję budżet już na prezenty już w październiku, a czasem już we wrześniu? I tak jak już wcześniej wspominałam, grudzień jest mocno wydatkowym, takim pochłaniającym, drenującym portfel i konto miesiącem. Dlatego ja przygotowuję fundusz wydatków nieregularnych, czyli fundusz wydatków prezentowych już w październiku, tak żeby przez 2-3 miesiące, czyli październik, listopad, grudzień, odkładać te pieniądze na subkonto i żeby to było z przeznaczeniem właśnie na prezenty świąteczne. Dlaczego to robię? Ponieważ łatwiej jest udźwignąć, tak kolokwialnie, udźwignąć te wydatki w ciągu rozłożone na raty 3-miesięczne, niż jakbym miała to wszystko wykorzystać właśnie w grudniu, kiedy ten miesiąc naprawdę jest bogaty w wydatki świąteczne. Jak to wygląda w praktyce? Gdy już w naszej tabelce wypełniliśmy całą kolumnę pierwszą, czyli wypisaliśmy wszystkie osoby, które chcemy obdarować, przechodzimy do kolumny trzeciej. Tam wpisujemy proponowaną kwotę, jaką chcemy przeznaczyć na prezent dla danej osoby. Proponowałabym wypełniać tą rubrykę ołówkiem. Za chwilę powiem dlaczego. I jeżeli już wypiszemy wszystkie te kwoty, je sumujemy. No i tutaj wtedy wiemy tak całościowo, jaki powinniśmy zgromadzić, zaoszczędzić, przeznaczyć budżet, by sfinalizować wszystkie prezenty, które chcemy zakupić dla naszych najbliższych, dla naszej rodziny. Ten budżet w dalszej kolejności należy podzielić przez 2 lub 3, w zależności w jak szybkim tempie miesięcznym chcemy go zbudować. Jeżeli chcemy go zbudować w 2 miesiące, dzielimy przez 2. Jeżeli go chcemy zbudować w 3 miesiące, dzielimy przez 3. No i suma, która powstała po podzieleniu przez liczbę miesięcy, mówi nam o tym, jakie środki w danym miesiącu powinniśmy odłożyć, zaoszczędzić, przeznaczyć właśnie na ten fundusz zakupów prezentów świątecznych. I co teraz? Jeżeli ta kwota jest dla Ciebie satysfakcjonująca, to super. To teraz co miesiąc należy przelać taką kwotę na subkonto, z którego będziemy korzystać wtedy, gdy będziemy finalizować zakup prezentów świątecznych dla naszej rodziny, najbliższych, wszystkich tych, których chcemy obdarować. Ale jeżeli ta kwota jest niesatysfakcjonująca, to co należy zrobić? Należy wrócić do początku tego kroku, czyli znowu przeanalizować wszystkie kwoty, które wpisaliśmy przy wszystkich osobach, które chcemy obdarować. Ja wiem, to nie jest fajne, takie sympatyczne uczucie, gdy trzeba jednak obniżyć tą kwotę, jaką możemy przeznaczyć na zakup prezentu dla danej osoby. Co można w takiej sytuacji zrobić? Może warto się zastanowić, czy jest jakaś osoba, której zamiast kupować prezentu, możemy prezent na przykład zrobić, przygotować jakiś własnoręcznie. I tutaj już te koszty znacząco się obniżą. Jeżeli na przykład wiemy, że jakaś osoba marzy o czymś bardzo, bardzo konkretnym i my przy niej wpisaliśmy właśnie kwotę, która jakby realizuje to marzenie na dany prezent w ramach świąt, to możemy na przykład spróbować dogadać się z kimś z rodziny, z przyjaciółmi na to, żebyśmy współfinalizowali ten zakup tego prezentu.
Tak się dzieje często właśnie w mojej rodzinie, więc Wam to działanie rekomenduję, szczególnie przy tych droższych prezentach. Trzeci krok nazwałam szukaniem okazji, czyli jest to najprzyjemniejszy etap w całym tym procesie przygotowywania prezentów świątecznych dla naszych najbliższych. I tutaj będziemy zajmować się drugą kolumną w naszej tabelce. Gdy już mamy wypisane osoby, gdy już mamy kwoty, do jakiej wysokości kupimy dany prezent dla danej osoby, wtedy wypisujemy propozycje prezentów, jakie możemy kupić. I tutaj zwracałabym uwagę, że właśnie mamy jeszcze 3 miesiące do tak naprawdę sfinalizowania całej tej sytuacji, całej tego przedsięwzięcia zwanego prezenty świąteczne. Jest czas na to, żeby na przykład podpytać daną osobę, co ona by chciała dostać, jeżeli nie mamy jeszcze pomysłu. Może zwrócić uwagę, co ją teraz w tym czasie interesuje. Może zapamiętać, gdy będziemy się z nią widzieć, że o czymś wspomina, na przykład, że chciałaby przeczytać daną książkę. To jest naprawdę fajne. Nie wtedy, kiedy jest grudzień i nagle zastanawiamy się, o matko, co my mamy kupić, bo przecież jeszcze nic nie mamy, jest szał i tak naprawdę na półkach jest milion rzeczy, wzięlibyśmy wszystko, ale po prostu nie wiemy, czy tej naszej osobie, którą chcemy obdarować, się to spodoba, więc warto się do tego przygotować i tu właśnie mamy czas i miejsce na to, żeby te prezenty powpisywać. Nie musimy oczywiście uzupełniać wszystkich tych pozycji. Możemy wpisać w pierwszej kolejności to, co od razu przychodzi nam na myśl. Wpiszmy też na przykład, jeżeli właśnie ten prezent będzie współfinansowany przez kogoś z nami na spółkę, to wpiszmy też osobę, że musimy się do niej odezwać, zadzwonić, umówić, czy razem taki prezent sfinansujemy. Warto właśnie wypisać, a jeżeli zostaną nam jakieś luki, to mamy czas jeszcze, te 2 miesiące, na to, żeby obserwować tą osobę, albo też obserwować to, co jest w sklepach, żeby właśnie taki podarek danej osobie zakupić. Wspomniałam już, że ten krok nazwałam szukaniem okazji. No i właśnie, wtedy, kiedy już mamy wypisane wszystkie osoby, wtedy, kiedy już mamy ustaloną listę prezentów, wiemy, za jaką kwotę dany prezent kupimy, szukamy okazji na rynku, czyli w sklepie, w internecie. Tutaj z pomocą przychodzą nam tak zwane obniżki sezonowe, obniżki świąteczne i w pierwszej kolejności tutaj wymieniany jest Black Friday, który będzie miał miejsce 25 listopada. Pamiętajmy tutaj, O tym, żeby sprawdzić, czy dana rzecz, jaka cena była tej danej rzeczy przed Black Friday, ponieważ zdarzają się nieuczciwi sprzedający, którzy na czas właśnie tego Black Friday zawyżają ceny, podają nam jakby cenę wyjściową dużo wyższą, że tutaj nastąpiła obniżka, a ta cena jest praktycznie taka sama jak przed Black Friday, więc warto zwracać uwagę, warto sobie wcześniej sprawdzić, jaka była proponowana cena wyjściowa. Za parę dni jest Cyber Monday, czyli 28 listopada. Głównie są to obniżki w internecie, gdzie kupujemy elektronikę, perfumy, odzież, ale też dużo różnych innych produktów. Tutaj ta moja podpowiedź taka sama jak przy Black Friday. Zwracajmy uwagę na ceny, które były wcześniej, czy tutaj jest ewidentnie większa różnica, czy może ktoś nie zawyżył ceny, tylko po to, żeby ten produkt właśnie w tym czasie Cyber Monday, Black Friday sprzedać. Więc pilnujcie tych okazji cenowych. Kolejnym takim dniem, kiedy możemy skorzystać właśnie z ciekawej oferty, jest dzień darmowej dostawy, czyli 6 grudnia, dzień, w którym zamawiając coś przez internet nie płacimy kosztów transportu. Oczywiście jest jeszcze wiele innych możliwości, okazji korzystania z promocji, żeby kupić dany prezent po prostu taniej i żeby zmieścić się w budżecie. Należy jedynie po prostu ruszyć głową, trochę się rozejrzeć, co oferuje nam rynek, czyli co oferują nam sklepy i na pewno to jest do zrobienia, czego oczywiście Wam życzę. Kończąc ten odcinek, chciałabym podziękować za to, że śledzicie nasz kanał, śledzicie też moją serię Planuj z Magdą. Dodatkowo chciałabym zapytać o tym, jaką Wy przyjmujecie strategię, jeżeli chodzi o budowanie budżetu właśnie związanego z prezentami świątecznymi. W jakim systemie Wy te prezenty kupujecie? Jestem bardzo ciekawa, podzielcie się tym w komentarzu. No i co? Trzymajcie się, cześć!